It's time. I don't wanna
Czas zacząć Vlogmas dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ja w tym roku chciałabym się trzymać, żeby vlogmasy pojawiały się codziennie. Myślę, że te vlogmasy na YouTubie będą co dwa dni, czyli będzie ich w sumie dwanaście. Yy, a te vlogmasy na TikToku będą codziennie, bo one po prostu mają krótszy format, ale to jeszcze zobaczymy, bo może na YouTubie też będzie codziennie. Vlogmas dzień pierwszy. Herbatki już otworzyłam, yy, więc mam jeszcze taki kalendarz z czekoladkami i będę miała jeszcze ten z Isony, ale on dopiero mi dojdzie, bo zamówiłam go. Herbatki z kalendarza zawsze będę nagrywała dzień wcześniej wieczorem, bo rano muszę je dawać tacie, żeby mi, mi zaparzał do termosu, bo tata wstaje wcześniej, ja bym nie zdążyła, z tatą i zawsze robię herbatę do termosu. Yy, więc dzisiejsza herbata, w sumie to jutrzejsza, ale wy to oglądacie pierwszego grudnia, jest taka English Breakfast. I tutaj mamy napisane: zaparz swoją ulubioną herbatę i napisz wiadomość do kogoś, za kim tęsknisz. Dobre słowo rozgrzewa lepiej niż koc. Uwielbiam te tutaj cytaty, które są w tych herbatach. Wiecie, z tymi odżywkami będę miała. Szukamy jedynki. Tu jest jedynka. O, nawet ładnie otworzyłam. Tylko jak to teraz wyciągnąć stąd? Znowu źle nagrałam, ale ja mam choinkę. Chcę pościelić łóżko, bo mam świąteczną poduchę. Mam renifera. O, pies mi tu przyszedł. Mam taki list, poduchę. Mam piernika. Nie chcecie wiedzieć, jak się nazywa. I mam choinkę. No i kocyk świąteczny. Więc będę teraz ścielić łóżko. Ogólnie na co dzień go raczej nie ścielę, bo nie mam czasu na to. Ale dzisiaj wstałam wcześniej i ogólnie na vlogmasy będę wstawać wcześniej, żeby wyrabiać się z tymi kalendarzami w ogóle. Więc wstałam wcześniej i mam czas, żeby pościelić ładnie świątecznie łóżko. Ty, piesek, ty musisz zrobić out, bo ja muszę ścielić łóżko. Już będę kłaść poduszki, więc wam nagrywam. E, w trakcie ścielenia łóżka pies mi wszedł na to łóżko i rozwalił, więc ścieliłam jeszcze raz. Jakoś ładnie to trzeba zrobić.
Jest chyba git, co? No tak świątecznie, nie? Nie mam jeszcze choinki mojej. W ogóle choinki jeszcze nie mamy, ale to chyba w większości domów tak jest, że nie, nie rozkłada się choinki pierwszego grudnia. Ale ja mam jeszcze tą swoją małą, znaczy no małą, ona jest taka gdzieś, nie? No to nie mam jej jeszcze, bo dalej leży na strychu, ale mam nadzieję, że dzisiaj już ją będę miała. Jak będę miała, to będę miała też resztę dekoracji, więc będziemy dekorować pokój. Bo mam tu kilka już detali świątecznych, świeczka, no kalendarze, kubek piernikowy, te poduszki, koc. Ale to jest za mało, tak? No dobra. pierwszego grudnia, a śniegu w Pomorskim brak. Jedyne co tu mamy to styropian z remontu, zrobienia elewacji i ocieplania domu naszego. A to tu już nie ma. Zero śniegu, słuchajcie, kochani. Zero. Ja w nausznikach, bo tak już wygląda chodzenie do szkoły, jak jest zima. No i właśnie idę na przystanek. Nie wiem jak jakoś za bardzo nagrywać tego, żeby to normalnie wyglądało. Eee, ale nie będę jakoś dużo nagrywać w szkole, bo po pierwsze za bardzo nie mogę, a po drugie mam mało procent w telefonie. Od razu w tym pierwszym vlogmasie chcę zaznaczyć, że to nie będą takie vlogmasy jak te typowe u influencerek, bo one nagrywają zakupy, przestrajanie w domu, jakieś jarmarki i wszystko inne. A ja nagrywam realia, tak jak po prostu wygląda mój typowy dzień w grudniu. I dekorowanie na pewno się pojawi. Nie wiem, czy choinki, bo choinkę dekorujemy wspólnie rodzinnie. Pewnie jakieś wstawki nagram, ale raczej nie będę całego procesu nagrywać. Ale swoją małą choinkę jak będę dekorować, to na sto procent Wam nagram. Jak będę dekorować pokój, też nagram, ale ja to w sumie nie wiem, co ja będę nagrywać na tych vlogmasach. Na pewno otwieranie kalendarzy i po prostu moją rutynę. Takie po prostu rutynowe daily. Albo pół daily. Dobra, wiecie co, bo mi teraz tak ciężko jest z tą grzywką, bo ja ją skróciłam i tak ona ledwo mi wchodzi za uszy. Ale dobra. Yy, robimy skincare po prostu. Zwyczajny skincare, nie z dziesięcioma produktami jak influencerki, tylko tonik i mleczko. Ogólnie to tak, jest godzina wczesna.
Sprawdziłam, jest osiemnasta czterdzieści trzy, więc w sumie w miarę wczesna godzina. Ale ja już się umyłam i robię skincare, bo chcę się teraz zabrać po prostu za montowanie tego vlogmasa, żeby mieć gotowy materiał, bo chciałabym jeszcze dzisiaj go wstawić. Jak nie dzisiaj, to jutro rano, czyli jutro rano to drugiego grudnia. <laughs> No o to mi chodzi. A y, dlaczego pół daily vlogmasowe? No właśnie. Nie chcę wchodzić w szczegóły, ale po prostu, po prostu będę miała operację i nie wiem, czy będę w stanie nagrywać codziennie jakieś filmy. I będzie to operacja na oko, więc najprawdopodobniej wtedy też te filmy nie będą nagrywane z twarzą, bo po prostu nie będę to miała jakiś opatrunek czy coś, a jakoś wydaje mi się, że dziwnie by się to oglądało. I ja nic nie wiem tak naprawdę, jak się będę czuła, więc nie wiem, czy będę miała możliwość nagrywać dla was codziennie vlogmasy, jeszcze je montować i w ogóle. I czy będę mogła tyle siedzieć przed telefonem, bo wiecie, jednak y, operacja oka i siedzieć później cały czas przed telefonem to tak trochę słabo mi się wydaje, nie wiem, czy mi pozwolą. I to od tego głównie zależy, bo myślę, że mogłabym się zmobilizować do po prostu wstawiania vlogmasów codziennie, żeby one były codziennie. Ale jak nie będę mogła, to w sumie nie wiem. Może nagram po prostu teraz przed operacją, mimo że ona już za trzy dni, więcej materiału, żeby porobić więcej tych vlogmasów, ale zobaczymy. Jak mi się nie uda, to będę po prostu nagrywała otwieranie okienek z kalendarza. W ogóle dajcie znać, bo ja mam wrażenie, że jednak jest trochę za krótka ta grzywka. Bo ona jest skrócona, bo ja stwierdziłam, że ona jest za długa. Bo jak ja ją tak jakby wyprostowałam sobie palcami, tak o, to ona była dotąd. O, przykleiło mi się do kremu, fu. <laughs> I stwierdziłam, że ona jest za długa, więc jest skrócona już teraz. Ale mam wrażenie, że jest jednak trochę za krótka, ale życie to tylko włosy odrosną przecież. I to ta grzywka szybko mi rośnie, więc nie widzę problemu, ale jakoś tak mam wrażenie, że jest trochę za krótka. Bo po prostu mi się tak wydaje, bo ona dzisiaj się jakoś mocniej kręci. Nie wiem. Ale tak czy siak uwielbiam tą grzywkę, podoba mi się, więc... No to co? Idę, robię intro, montuję ten vlogmas i w sumie widzimy się w następnym, czyli już jutro. Mam nadzieję, że widzimy się jutro, ale raczej się widzimy. Ogólnie to tak. Naprawdę, zaraz już pójdę montować, ale chciałam wam jeszcze pokazać, co przygotowałam do montowania. Jest herbatka, są owocki, jest świeczuszka. Ogólnie ona jest cudowna. Ja mam ją z Dealza.
Dwa lata temu chyba była kupiona. No, chyba tak. I ono tak pięknie pachnie, że po prostu... No i w tle leci sobie vlogmas Pauliny Kobus, bo Andzi już obejrzałam. Więc miłego wieczoru dla Was. Ja idę montować.